Witajcie. W zeszłym tygodniu Sejm przyjął ustawę o Sądzie Najwyższym, która stanowi kompromis w rozmowach z Unią Europejską. Kompromis ten polega na tym, że Unia Europejska miała wątpliwości, czy wszystko w Polsce z niezawisłością sędziowską jest w porządku. Ustalono, jakie gwarancje Polska dodatkowo wprowadzi i ta ustawa, pomimo również sporów w naszym obozie, została przyjęta. I krótko mówiąc, to, o czym rozmawiamy od wielu miesięcy, czyli żeby popłynęły środki unijne do Polski, powinno być kwestią zamkniętą, ponieważ po prostu umowa została, została wykonana. Teraz Unia powinna przelać pieniądze. Co robi opozycja w tym czasie? Oczywiście przez pół roku gardłowali: zlikwidujcie Izbę Dyscyplinarną, a finalnie zagłosowali przeciw. I to pokazuje, że opozycja jest zainteresowana wyłącznie blokowaniem Polsce środków w tak ważnym czasie, kiedy jest wojna na Ukrainie. My potrzebujemy tych pieniędzy, żeby do, przeprowadzić szereg inwestycji, żeby polska gospodarka też w dobie inflacji po prostu była maksymalnie rozpędzona. Ale oni nie chcą tych pieniędzy celowo, żeby Polska się nie rozwijała, żeby potem powiedzieć wyborcom, to wybierzcie nas, pieniądze będą. Rafał Trzaskowski powiedział, że będzie komisja, będzie namawiał Komisję Europejską, by ta stawiała Polsce dodatkowe warunki.
My musimy mieć gwarancję, że cały wymiar sprawiedliwości nie będzie upolityczniony. I ta ustawa nie daje takich gwarancji. Ja rozmawiałem z Ursulą von der Leyen, z przewodniczącą Komisji Europejskiej. Jestem dobrej myśli, że Komisja Europejska będzie stawiała dodatkowe warunki i że te warunki będą musiały być spełnione do tego, żeby te pieniądze popłynęły do Polski.
Ciężko znaleźć adekwatne słowa, by skomentować to, to co powiedział Rafał Trzaskowski. To jest tak ordynarne, prostackie, bezpośrednie proszenie o ingerencję zewnętrzną, kiedy opozycja, opozycja wewnętrznie jest po prostu bezradna. Oni nie mają żadnej oferty dla Polaków. Jedynym e, ich argumentem jest to, że nie są PiSem. No tylko, że e, chyba wyborcy oczekują czegoś więcej. Więc pomyśleli, że ulica i zagranica to e, nie będzie pieniędzy z Unii, to na pewno wyborcy się zdenerwują na prawicę i e, będą mogli wrócić do władzy. Ale ta postawa, takie e, permanentne proszenie o interwencję zewnętrzną, to po prostu przypomina targowicę. To przypomina taką naprawdę najbardziej bolesną dla Polski historię zdrady narodowej. Szczególnie w czasie, kiedy na Ukrainie toczy się wojna, potrzebujemy w, w kilku sprawach po prostu konsensusu wewnątrz kraju. I tego Rafał Trzaskowski nie daje, ale to jest u niego konsekwencja. To nie jest wybryk. On już w dwa tysiące osiemnastym roku mówił, że dopóki nie wygrają wyborów, pieniądze będą mrożone. Posłuchajcie.
Dzięki naszym staraniom te pieniądze nie przepadają, tylko te pieniądze będą mrożone. W związku z tym, jak my wygramy kolejne wybory, to te pieniądze zostaną odmrożone i Warszawa skorzysta wtedy z olbrzymich pieniędzy na inwestycje.
I widzicie, Rafał Trzaskowski od kilku lat konsekwentnie robi wszystko, żeby do Polski nie trafiły unijne pieniądze.
Nie robi tego z jakichś patriotycznych czy ochrony praworządności motywów. To jest po prostu cyniczna polityczna gra. Co więcej, kiedyś poseł Jacek Saryusz-Wolski pokazał, że Rafał Trzaskowski był autorem rezolucji, która krytykowała Polskę w Unii Europejskiej, ponieważ dane jego komputera zostały zachowane w jednej z roboczych wersji pliku. Zobaczcie też ten screen. Bezradność opozycji razi po oczach dzisiaj bardzo mocno. Kiedy znalezienie kompromisu z Unią Europejską nie było łatwe, udało się go osiągnąć. Ale co robi opozycja, która tak kazała na kolanach z Unią Europejską negocjować? Udało nam się odpowiedzialnie dopiąć tę umowę. Nie będąc poddanym, tylko równym partnerem. Opozycja konsekwentnie dąży. Naciskajcie, blokujcie pieniądze, bo inaczej nie wygramy wyborów. To jest godne pożałowania.